Papuga na trzy litery, pierwsze A. To oczywiście ara. Krzyżówkowa papuga, tak się określa często papugę w krzyżówkach. Ale ta tutaj właśnie papuga to nie tylko krzyżówkowa, to również krzyżówka ar. Hybrydy, czyli krzyżówki, to osobniki, których rodzice należą do dwóch różnych gatunków. W środowisku naturalnym hybrydy praktycznie nie występują. Jednak człowiek w swojej działalności rozpoczął różnego rodzaju eksperymenty i bardzo często zdarza się, że łączy dwa różne gatunki, chcąc uzyskać zwierzęta o jakichś dla siebie przydatnych cechach. Jeśli chodzi o ptaki, to krzyżówki znamy od bardzo dawna, ale dotyczy to głównie ptaków śpiewających. Pewne mutacje barwne kanarków zostały stworzone w wyniku również międzygatunkowych. Jeśli chodzi o, o papugi, to pewne blisko z sobą spokrewnione krzyżują się. I taką właśnie krzyżówką jest tutaj siedząca na moim ramieniu ara harlequin. To wynik krzyżówki ary ararauny i ary chloroptery. Taka właśnie hybryda powstała z tego związku. Ta ara jest bardzo kolorowa. Po swoich rodzicach odziedziczyła błękit, czerwień, kolor żółty, ale rozmieszczenie tych kolorów jest zupełnie różne od tych, które są rozmieszczone na upierzeniu rodziców. Mówiąc o krzyżówkach papug, nie sposób nie odnieść się do spraw związanych z etyką. Mianowicie wielu uważa, i zupełnie słusznie, że nie powinno krzyżować się papug, które są zagrożone wyginięciem i które muszą być objęte ochroną gatunkową. Jednak w tej chwili panuje przekonanie, że można dopuścić do krzyżowania gatunków, ale pod dwoma warunkami. Pierwsze, że ptaki nie należą do gatunków zagrożonych w swoim naturalnym środowisku, a drugie, że potomstwo, te właśnie hybrydy, nie będą wypuszczane do środowiska naturalnego. Czy żadny z rodziców tego ptaka w swoim środowisku naturalnym nie jest zagrożony wyginięciem, a zarówno ararauny, jak i chloroptery bardzo dobrze się rozmnażają, czego najlepszym dowodem jest, że od kilku już lat ptaki te nie wymagają w żadnym kraju Unii Europejskiej rejestracji poza Polską. W naszym kraju krzyżówki ar są jeszcze ogromną rzadkością, ale w Europie Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych jest ogromna ilość klubów skupiających hodowców, którzy zajmują się właśnie krzyżowaniem różnych gatunków ar. Nawet powstało specjalne nazewnictwo dla określenia tych właśnie hybryd.